Witam serdecznie, moi kochani. Dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o omega trzy. Generalnie tłuszcze nie są takie złe, jak się okazuje, ponieważ są bardzo, bardzo pomocne. Tłuszcze są budulcem naszej błony komórkowej, tłuszcze są bardzo ważne w gospodarce hormonalnej i tłuszcze również są transporterem witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, a także, a także na przykład rozrzedzają krew, co niektóre, i wspomagają dostawę tlenu. Taka jest właśnie omega trzy. Zaraz Wam tu pokażę. Omega trzy, o której będę mówić. Omega trzy koncentrat. Omega trzy koncentrat, kochani. Ja nazywam się Renata Zarzycka i jestem naturoterapeutką. Zauważono, że Eskimosi mają bardzo dobre zdrowie. Na północy Kanady i na Grenlandii nie ma za dużo roślin, nie ma błonnika za dużo, nie ma mm, możliwości takich świeżych owoców na, na owoce, na jakąś dużą ilość roślin, warzyw świeżych i tak dalej, ananasy i tego typu rzeczy. Natomiast ludzie tam są zdrowi. Ci, którzy oczywiście nie nadużywają jedzenia naszej cywilizacji. Ludzie tam są zdrowi i ym, dlaczego? Naukowcy badali ten temat wiele, wiele lat temu i okazało się, że oni przede wszystkim jedzą dużo mięsa, y, ryb i foki, ale szczególnie na surowo wiele narządów, jak wątroba i podroby różnego typu, ponieważ tam jest mnóstwo, mnóstwo składników odżywczych. Jednym z tych składników odżywczych z ryb na przykład łosoś, sardynka, makrela jest omega trzy, właśnie omega trzy. My tutaj mamy w kapsułce omega trzy, ale tam jest omega trzy. W jednej kapsułce koncentratu omega trzy, bo zawsze jak stosujecie, to stosujcie koncentrat, nie jakieś tam małe dawki, bo to jak dla kota nieraz jest i czekamy na efekty i nie ma tych efektów. Koncentrat, żeby się dobrze wszystko wchłonęło. Jednym z takich składników jest omega trzy. I z tego, co już wiemy dzisiaj, tłuszcze są bardzo, bardzo ważne, szczególnie te nienasycone tłuszcze, ponieważ z nich zbudowany jest cały nasz organizm, z nich zbudowane Jest zbudowany jest układ nerwowy, szczególnie osłonka mielinowa i mózg. Dlatego one są bardzo, bardzo ważne. I w tym momencie możemy powiedzieć na przykład o chorobach naszego umysłu, wielu chorobach, o chorobach psychiki, ale również depresja. Deple-, depresja na tle braków żywieniowych. Przede wszystkim depresja, agresja może wystąpić w stosunku do otoczenia właśnie dlatego, że braki mamy z omegą trzy, czyli nie jest dobrze zbudowany nasz mózg, nie jest prawidłowo, a jak już wiecie, dwadzieścia pięć procent suchej masy naszego mózgu to są tłuszcze, w tym oczywiście tłuszcze omega trzy i tłuszcze D H A i E P A.